Kiedy myślimy o dysfunkcyjnym, potocznie toksycznym domu rodzinnym, wyobrażamy sobie zazwyczaj rodzinę trawioną przez nałóg jednego lub kilku z jej członków. Dom, w którym nikt nie czuje się bezpiecznie z powodu chaosu, kłótni, manipulacji, agresji, nawet przemocy. Na myśl mogą przychodzić nam rodziny w bardzo trudnej sytuacji materialnej, niepełne, doświadczone traumą lub zmagające się z poważną chorobą. Choć nie lubię określenia toksyczny w stosunku do ludzi, to jest ono często bardzo trafne w odniesieniu do środowiska, jakie ci ludzie, często nieświadomie, a nawet z najlepszymi intencjami, tworzą. I tutaj sprawa robi się dużo mniej klarowna i oczywista. Bo toksyczne środowisko rodzinne, domowe nie musi wcale spełniać żadnego z tych najbardziej stereotypowych, wymienionych przed chwilą kryteriów, przynajmniej nie w sposób łatwo dostrzegalny. Bardzo dysfunkcyjne bywają też domy ludzi zamożnych, odnoszących sukcesy, cenionych i szanowanych w społeczności. Toksyczne dla jej własnych członków bywają rodziny, które na zewnątrz wydają się wzorowe i godne pozazdroszczenia. Nawet wewnątrz, dla osób w takiej rodzinie żyjących, latami ich dom może się w pierwszej chwili wydawać miejscem całkiem dobrym, bezpiecznym, spokojnym, a rodzina może twierdzić o sobie, że zawsze się przecież wzajemnie kochała. Tymczasem podskórnie, podświadomie ludzie w takim domu funkcjonujący, z takiego środowiska pochodzący, mogą czuć, że coś jednak było i jest nie tak. Mogą czuć się wiecznie wybrakowani, nie potrafić się odnaleźć w życiu, zrozumieć siebie, swoich emocji, zachowań i decyzji. Nie potrafią znaleźć w życiu też prawdziwego spokoju ducha i poczucia szczęścia. Dzisiaj o takich 10 subtelnych, nieoczywistych oznakach, na które warto zwrócić uwagę, żeby rozpoznać, czy w naszym domu nie było czegoś z toksycznej atmosfery. A po więcej inspiracji, przemyśleń, informacji o tym, czym zajmuję się poza publikowaniem materiałów tutaj na kanale, zapraszam Was też serdecznie na mój Instagram, Człowiek Absurdalny. Sygnał pierwszy: rodzinne sekrety i tematy tabu. Czy jesteś w stanie sobie wyobrazić, że podczas spotkania rodzinnego, na przykład w czasie wspólnych świąt, ktoś z domowników nagle porusza jakiś temat, który wprawia wszystkich w ogromny dyskomfort i zakłopotanie? Zapada niezręczna cisza lub też momentalnie pojawiają się bardzo silne, negatywne emocje. Oczywiście zawsze da się wymyślić wypowiedź, która wprawi innych w zakłopotanie. Jeżeli jednak ta zasada dotyczy Twojej rodziny, to z łatwością powinien przyjść Ci do głowy temat, zapewne też jakoś związany z Twoją rodziną, którego wiesz, że absolutnie w żadnych okolicznościach nie powinno się poruszać. Na samą myśl o nim czujesz zaś ucisk w żołądku. To niestety niezdrowy objaw. Ale czy nie każda rodzina ma swoje sekrety? Oczywiście w każdym domu znajdzie się coś, z czego domownicy nie są do końca dumni, ale zazwyczaj w zdrowej sytuacji, w zaufanym gronie można porozmawiać o wszystkim, a do błędów i wad ma się pewien dystans. Oznaka druga: niewyrażanie prawdziwych emocji.
Wiecie, że wszyscy w domu rodzinnym się kochacie, prawda? A czy potraficie to sobie mówić? Czule, spontanicznie, bez żadnej okazji lub też zmuszeni pytaniem o to? A czy w waszej rodzinie każdy potrafi powiedzieć swobodnie o tym, że jest zły, smutny, nieszczęśliwy? Czy wolno na rodzinnym forum i dla wiadomości pozostałych domowników się po prostu bać, nie radzić sobie z czymś, czuć zmęczenie i zniechęcenie? Nie zawsze i nie od razu mamy sami z siebie ochotę dzielić się każdą swoją emocją z innymi. Ale czy w ogóle zdarza nam się w rodzinie jeszcze szczerze wyrażać? Jeżeli nie, to dlaczego? Co nas blokuje? Cecha trzecia. Perfekcjonizm. Jak duża w naszym domu jest tolerancja na bycie niedoskonałym? Oczywiście nikt nie jest najlepszy i nieomylny we wszystkim, czego się dotyka. Ale czy w wybranych, ważnych dla nas i naszych bliskich obszarach można popełniać błędy? Czy można czegoś nie wiedzieć w ulubionej dyscyplinie i nie jest to powód do wstydu? Czy można zawalić coś, przegrać albo po prostu przepchnąć, zaliczyć w szkole, pracy lub pasji? Czy pośród mniej lub bardziej otwarcie głoszonych reguł naszego domu jest taka, która mówi, że nie wolno odpuszczać, rezygnować, mieć słabszego czasu? Ambicja jest w życiu ważna, ale nie ma nic wspólnego z perfekcjonizmem, który jest zawsze toksyczny. Czy do kogokolwiek z Twojej rodziny pasuje choć trochę łatka perfekcjonisty? Oznaka czwarta. Pogoń za sukcesem, szczęściem. Czy w naszym domu, według naszych bliskich, szczęście jest zawsze nie tu, gdzie się akurat teraz znajdujemy? Widocznie gdzieś na horyzoncie, nawet tuż za rogiem, jeszcze tylko mały wysiłek i je zdobędziemy. Ale nigdy tutaj, teraz, tak po prostu między nami. Nie dziwne więc chyba, że nie potrafimy tak sami z siebie być szczęśliwi. Oznaka piąta. Sztywne zasady, styl życia, przekonania. Czy ty lub twoi bliscy macie swoje rutyny, schematy zachowań, przyzwyczajenia? To oczywiście nic złego, chyba każdy takie ma. Co się jednak dzieje, kiedy schemat lub przyzwyczajenie z jakiegoś powodu musi ulec zmianie? Czy pojawia się nerwowość, frustracja, myślenie katastroficzne, że teraz cały dzień jest już zmarnowany lub też przedsięwzięcie na pewno się nie uda? A jak wygląda głębszy poziom funkcjonowania naszej rodziny? Wartości, reguły, poglądy nie są same w sobie niczym złym, wręcz przeciwnie. Czy jednak w naszym domu było i jest miejsce, żeby je zmieniać, dostosowywać do zmieniających się okoliczności i nowych wyzwań? Czy każda taka próba elastyczności nie budzi potężnego oporu, jakby bez tego sztywnego szkieletu nie tylko cała rodzina, ale i świat miały się zawalić? Oznaka szósta. Widzenie czarno-białe.
Czy w spojrzeniu na życie, ludzi i świat Twoich współdomowników dominowały zawsze skrajne oceny? Wszystko musi być albo dobre, albo złe, piękne albo paskudne, niezbędne lub niepotrzebne. Czy można zachowywać się tylko mądrze albo głupio? Być albo najlepszym, albo najgorszym? Czy jeśli nie zasługuje się na bezkrytyczny podziw, akceptację i miłość, to od razu należy się potępienie i nienawiść? Oznaka siódma. Obwinianie innych. Każda rodzina miewa problemy. Na drodze każdej stają różne przeciwności losu. Poszczególne rodziny różnie je jednak interpretują. Czy nasza rodzina potrafi przyjrzeć się nie tyle krytycznie, co konstruktywnie samej sobie, dostrzegać swoje błędy i poszukiwać rozwiązań, czy zawsze winny jest ktoś inny? Rząd, szef, kasta, sąsiedzi, kolega taty, pech albo szatan? Ewentualnie nasza rodzinna czarna owca. Babcia, twój brat, ty? Bo gdyby nie wy i wasze słabości, wszystko byłoby doskonale? Oznaka siódma. Uzależnienie. Miało nie być o jaskrawych przykładach jak uzależnienia. Niestety mechanizm uzależnień, czyli uciekania przed prawdziwymi problemami, jest bardzo powszechny i jeżeli nie dotyka czegoś, co w oczywisty sposób jest niebezpieczne, bywa, że go w ogóle nie zauważamy. W omawianej przeze mnie już kiedyś tutaj na kanale książce Jak uwolnić się od ciężaru dysfunkcyjnej rodziny natrafiłem na ciekawą listę potencjalnych uzależnień. Alkohol, leki, narkotyki, jedzenie, telewizja, seks, praca, wydawanie pieniędzy, stres, bieganie, czytanie, szybka jazda samochodem, nikotyna, kofeina, związki, władza, sen, hazard, religia. Warto zauważyć, że z wyjątkiem jednej lub dwóch pozycji nasza lista nie zawiera niczego, co byłoby szkodliwe czy niebezpieczne samo w sobie. Nie chcemy więc koncentrować się na samych czynnikach uzależniających. Według nas ważniejsze jest uświadomienie sobie, że uzależnienie może nas dotykać na bardzo różne sposoby. To, że nie pijesz alkoholu, nie oznacza, że jesteś wolny od uzależnień. Możesz wykazywać wszystkie cechy osoby uzależnionej. Stosowanie mechanizmu zaprzeczania, dyskomfort w bliskich relacjach, nieracjonalną potrzebę władzy i kontroli, niezdolność do odpuszczania, skłonność do zadręczania się, niepewność ukrytą pod maską megalomanii itd., nie będąc alkoholikiem. Symptom dziewiąty. Niezdolność do zabawy, spontaniczności. Czy Twoja rodzina potrafi się bawić, wygłupiać i z tych zabaw i wygłupów czerpać po prostu czystą radość? Czy potrafi spontanicznie podejmować różne decyzje, których celem ma być po prostu przyjemność wspólnego spędzania razem czasu? Czy jednak tego typu aktywności uważane są za stratę czasu, za coś zbędnego, a wręcz szkodliwego? I na koniec symptom dziesiąty, czyli duża tolerancja dla cierpienia.
Wspominałem o tym już w niejednym materiale, że tak naprawdę tak zwana duża odporność na ból, jaka cechuje niektórych ludzi, niektóre rodziny, wcale nie jest niczym dobrym. I teraz przyjrzyjmy się, czy w naszej rodzinie nie było takich poglądów, przekonań, że w życiu zawsze musi być jakieś cierpienie, jakiś trud, jakiś ból i trzeba go pokornie znosić, wręcz kiedy one nie występują, to życie nie jest jakieś takie w pełni wartościowe, takie naprawdę dobre i warte przeżywania. Niestety tego typu postawy, że musi boleć, że musi być ciężko, są bardzo często tak naprawdę tylko usprawiedliwieniem dlatego, żeby nic nie zmieniać, żeby nie zająć się prawdziwymi problemami, co tak naprawdę psychicznie mogłoby być dużo trudniejsze niż znoszenie tej trudnej, wywołującej cierpienie sytuacji i brak podejmowania czasami tych właśnie trudnych decyzji. Oczywiście żadna rodzina nie jest doskonała, bo nikt z nas nie jest doskonały. Każda ma swoje słabości i po prostu słabsze okresy. Wymienione oznaki mogą też występować z bardzo różnym nasileniem. To, że coś się kiedyś pojawiło, nie oznacza jeszcze, że nasza rodzina ma problem. Warto się jednak na spokojnie zastanowić, z czego taka sytuacja wynikała. Czy było to czymś przejściowym, jednorazowym, czy jednak narastającym, kumulującym się przez lata. Świadomość funkcjonowania swojego domu rodzinnego może być bardzo ważna, żeby zrozumieć różne swoje problemy w dorosłym życiu, trudne emocje, nieoczekiwane zachowania. To nie jest tak, że chodzi tutaj o znalezienie winnego. Świadomość i zrozumienie, co nas ukształtowało, to kluczowy pierwszy krok, żeby wziąć tak naprawdę pełną odpowiedzialność za swoje własne życie i wprowadzić w nim niezbędne zmiany. Tyle z mojej strony na dzisiaj. Mam nadzieję, że nawet jeżeli ten materiał uświadomi Wam różne nieprzyjemne, przykre fakty, to raczej posłuży temu, żeby lepiej zrozumieć, skąd się brały różne sytuacje, skąd się biorą w nas różne trudne emocje, tak żebyśmy rzeczywiście mogli się nimi zająć, a nie trwać w przeświadczeniu, że tak po prostu już musi być. Ale też zachęcam Was do komentowania, jak może z Waszych doświadczeń wypływa, że te oznaki, jak one się pojawiały, jak na nie reagowaliście, czy dostrzegaliście tego typu rzeczy. Jakie jeszcze oczywiście inne sygnały i symptomy, bo ich jest, to jest cała długa lista. Ja tu wybrałem 10 takich, które właśnie bywają dość podchwytliwe, bo wcale nie są takie oczywiste. Zapraszam jeszcze raz na swój Instagram po więcej różnych inspiracji, Człowiek Absurdalny. Zostawcie subskrypcję, jeśli chcecie tutaj wracać i widzimy się już niedługo. Do zobaczenia.